Samorządowy Jarocin. Audycja finansowana przez Urząd Miasta w Jarocinie. W każdy czwartek o dwunastej piętnaście w Radiu Elka.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Witam również Katarzynę Świderską, dyrektor Muzeum Regionalnego w Jarocinie.
Dzień dobry, witam Panią, witam Państwa serdecznie.
No miejmy nadzieję, że zbliżające się ferie będą obfitować w mnóstwo atrakcji przy sprzyjającej pogodzie, iście zimowej, ale gdyby pogoda nie dopisała, czy w Jarocinie będzie czym wypełnić czas?
Tak, muzeum już szykuje się, uszykowało ofertę, jesteśmy gotowi tak naprawdę z naszą ofertą skierowaną do wszystkich mieszkańców. Zapraszamy oczywiście osoby spoza naszego miasta, naszej gminy. Muzeum Regionalne w obie nasze filie i, i siedziba główna, czyli w Pałacu Radolińskich, wystawa stała poświęcona historii ziemi jarocińskiej i Sowa w Pałacu, która znajduje się, oraz nasz, nasza filia Spichlerz Polskiego Rocka. Jesteśmy gotowi, czekamy, będziemy funkcjonowali przez okres całych ferii. Będziemy pracować od wtorku do piątku, od ósmej do szesnastej, oczywiście w weekendy.
A co konkretnie oferujecie w tym wolnym czasie?
Dla młodzieży, dla wszystkich osób. Oczywiście nasze stałe wystawy, ale też mamy specjalnie przygotowane takie warsztaty dla, dla tych, którzy zostają w Jarocinie i byli na przykład już u nas, widzieli wystawę, a chcieliby, chcieliby sobie troszeczkę poeksperymentować. I tak na Sowie w Pałacu Radolińskich we wtorki, oba wtorki ferii od godziny czternastej do szesnastej zapraszamy na zajęcia eksperymentalne. A w czwartki od godziny szesnastej do osiemnastej czekamy na wszystkich chętnych do tego, żeby z nami poznawać niesamowite masy. Szczegóły będziemy dopiero pokazywać tych eksperymentów na miejscu. Za to Spichlerz Polskiego Rocka zaprasza wszystkie dzieci, młodzież w środy na zajęcia indywidualne od godziny czternastej do szesnastej i będziemy czekali z warsztatami, które się nazywają Zima w rytmie rock'n'rolla. Na koniec mamy przyszykowane w Spichlerzu taką atrakcję. Jest to przedstawienie muzyczne połączone z interaktywnym koncertem. Nazywa się to Muzyczne Wygibasy. Jest to skierowana oferta dla całych rodzin. Będziemy się bawić wierszem, będą różne przygody, zabawy z instrumentami. Myślę, że bardzo fajna i ciekawa forma spędzenia całymi rodzinami wolnego czasu. To jest jakby pierwsza nasza oferta, szczególnie dla tych młodszych. Mamy też w Pałacu Radolińskich i w, w Sowie, ale także i w Spichlerzu Polskiego Rocka możliwość, organizujemy od, od pewnego czasu urodzinki, czyli dwie godziny w zabawy z naszymi animatorami. Można przyjść, my uszykujemy miejsce, mamy fantastyczne miejsce, mamy wiele zabaw, gier, eksperymentów. W zależności od wieku dzieci robimy ofertę pod każdą grupę wiekową. Także jeżeli ktoś nie ma pomysłu, gdzie zorganizować urodziny dla swoich dzieci, zapraszamy do Muzeum Regionalnego. Na pewno skroimy na miarę każdego dziecka, solenizanta urodziny. Jest to niezapomniana zabawa, ale też fajne miejsce, bo i Spichlerz, i Pałac Radolińskich są troszeczkę innymi miejscami na świętowanie, ale to nie znaczy, że nie są gorsze niż wszędzie indziej. Zapewniam, że zdarzają się przypadki, że po urodzinach goście, którzy byli na urodzinach, rezerwują sobie już u nas miejsce, żeby sami te urodzinki wyprawiać.
I jest też propozycja dla fanów bluesa. Włączacie się w akcję Dni Polskiego Bluesa. Powiem tylko, że to jest pomiędzy pierwszym a dziewiątym lutego. W Jarocinie który dzień będzie bluesowy?
W Jarocinie trzeciego lutego będzie tym dniem polskiego bluesa. Myślę, że mamy wyjątkową ofertę dla wszystkich fanów, bo na naszej spichlerzowej scenie zagra zespół Break Night w składzie Robert Lewandowski, Piotr Orzerski, Darek Wodzu, Henschel, Andrzej Wolak, a gościnnie na klawiszach wystąpi Jacek Korzeniowski. W pierwszej części tego koncertu wystąpią oni z piosenkami Tadeusza Nalepy z płyty Blues. Między innymi Uchylę rąbka tajemnicy będzie na pewno piosenka Kiedy byłem małym chłopcem, a w drugiej części zespół Break Night skrzyżuje swoje gitary z naszymi wyjątkowymi gośćmi, czyli Darkiem Kozakiewiczem, Jerzym Styczyńskim, Maciejem Lipiną, Piotrem Lekkim, Tomkiem Kamińskim oraz Robertem Masztalerzem. I tu też będzie wyjątkowe, myślę, wydarzenie. Z tego, co, co mogę troszeczkę uchylić też tajemnicy, wiem, że zagrają utwory między innymi Jimi Hendrixa, Rolling Stonesów. Więcej nie powiem. Zapraszam oczywiście, jeżeli publiczność będzie miała ochotę i będzie chciała, to po koncercie będzie jam session. Dokładnie informacje znajdują się na stronie i Facebooku Spichlerza Polskiego Rocka. Bilety w cenie pięćdziesiąt pięć złotych rozchodzą się nam jak ciepłe bułeczki, także zapraszam do, do kupowania.
Dziękuję za dzisiejszą rozmowę. Ja zapraszam na kolejny samorządowy Jarocin w przyszły czwartek.
A ja dziękuję Pani, dziękuję Państwu i zapraszam do Muzeum Regionalnego w Jarocinie. Pozdrawiam.
Katarzyna Świderska, Muzeum Regionalne w Jarocinie. Do usłyszenia.
Samorządowy Jarocin. Audycja finansowana przez Urząd Miasta w Jarocinie. W każdy czwartek o dwunastej piętnaście w Radiu Elka.